Kochani, przesłanie 2023-2030. Tym razem moje osobiste, Vedamira. Co i rusz udostępniam wam piosenki, które pojawiają się we mnie, w moim życiu, przychodzą w ciszy, w trakcie medytacji od prawie 47 lat, czyli od momentu, kiedy skończyłem 16 rok życia. Przez 42 lata były to utwory najczęściej związane z moim procesem przedzierania się do transcendentu. Jednak coś zmieniło się na początku 2018 roku. W tym czasie pojawiły się we mnie przesłania sławiańskie, płynące ze źródła i związane z prakulturą Sławian, znaną od przynajmniej paru tysięcy lat na naszych polemchickich polskich ziemiach. Kulturą związaną ściśle z przyrodą, z prawem naturalnym, kulturą agrarną, pokojową i harmonijną. Od samego początku mojego śpiewania, czyli od 16 roku życia, otrzymywałem praktycznie gotowe przekazy od swojej, jak to odczuwałem, nadświadomości, wyższego ja, czy jak zawsze to wiedziałem wewnętrznie, źródła miłości. To treść była w nich najważniejsza, a muzyka, melodia dopełniała ją w taki sposób, aby podkreślić wagę i znaczenie słowa. Dlatego bardzo często czytałem i nadal czytam również teksty swoich piosenek, aby tym, którzy chcą słuchać czystego przekazu słowa, umożliwić jego wysłuchanie w interpretacji tego, który je otrzymał, poczuł i następnie zapisał, utrwalił. Dzisiaj, na początku 2023 roku, wokół nas trwa wojna. Jesteśmy aktualnie krajem przyfrontowym. Na Ukrainie trwa testowanie nowych rodzajów inteligentnych broni, jeżeli broń <laughs> może być oczywiście inteligentna. Producenci broni na świecie zacierają rączki, zarabiając setki miliardów dolarów na nowych technologiach zabijania ludzi. Polska kupuje, kupuje i jeszcze raz kupuje nowe technologie obronne. Po co? Aby je kiedyś wykorzystać. O tym każdy logicznie myślący człowiek wie doskonale. Globaliści przecież już dawno temu zaplanowali sobie, że kolejny wojenny dramat na świecie ma rozegrać się u nas, na naszej sławiańskiej ziemi. Przecież nie kupuje się czegoś, z czego nigdy nie będzie się korzystać, prawda? To byłoby działanie nieekonomiczne. A ci, którzy stoją za wszystkimi wojnami, są do bólu ekonomiczni i prowadzą rękoma innych, siedząc wygodnie w fotelach. Prowadzą te wojny.
Reżyserują je. Decydują o losach, o życiu lub śmierci setek tysięcy ludzi. A w czasach I i II wojny światowej decydowali o losach setek milionów ludzi. Niedoczekanie ich. Powtórnie nic takiego się nie wydarzy. Nie będzie trzeciej światowej wojenki, chociaż niektórzy twierdzą, że już się zaczęła. Jeżeli tak jest, to już niedługo skończy się. Odrzućmy lęk przed konfliktem na naszej ziemi, pomimo planów, które snują gady, dla których śmierć miliona czy paru milionów ludzi nic nie znaczy. Dla nich jest to tylko statystyka. Na Ukrainie po jednej i drugiej stronie konfliktu już zginęło około 200 tysięcy ludzi, Sławian najczęściej. W zeszłym roku po zapaści systemu medycznego i szczypawach umarło w Polsce statystycznie 100% ludzi więcej. Czy kogoś to obeszło? Czy ktokolwiek poniósł jakiekolwiek konsekwencje? Nie. I nie poniesie. Bo przecież taki był plandemiczny plan. Wcześniej winna była pandemia, teraz winien jest Putin. Na kogoś trzeba zwalić winę. Czy coś, czy ktoś musi być winny. Wiedzcie, że ideologie, którymi posługują się socjopaci, czyli gady, jak ich nazywam, są tworzone tylko po to, aby służyły ogłupianiu tak zwanego bydła, albo inaczej owiec i baranów. A polityka i politycy, zapytacie? A cóż ona może zmienić? To tania dziwka, która zawsze daje dupy tym, którzy zapłacą więcej. Przed chwilą zarabiali na szczypawach, teraz zarabiają na broni. Za chwilę jeszcze na czymś innym. I tak w koło Macieju. Dlatego stwórzmy sobie swój własny świat, pełen harmonii, we własnych sercach. I dlatego właśnie, kochani, śpiewam i mówię dzisiaj zupełnie o czymś innym niż o wojnie, czy zawieszonej na chwilę przez nierządy na świecie pandemii koronawirusa, grypy czy innego tatałajstwa. Nie komentuję już tego, co płynie z przekazów telewizyjnych, wypełnionych potrząsaniem szabelką. Ktoś kiedyś na wschodzie powiedział: chcesz pokoju? Szykuj się do wojny. I szykujemy się, ale czy na pewno chcemy w ten sposób zachować pokój? Co zresztą mamy do gadania? Jeżeli za nas decydują inni, a my jesteśmy jak dotąd niestety tylko marionetkami wykonującymi, chcąc, nie chcąc, polecenia tych, którzy rozdają karty i sterują już, tak jak mówiłem, z wygodnych foteli, z bezpiecznych miejsc na świecie skorumpowanymi albo zastraszonymi politykami.
Dlatego właśnie posyłam wam już od 7 lat śpiewane przekazy nawołujące do zrobienia porządku w sobie, we własnych wnętrzach, bo to od nas, od naszych serc zaczyna się pokój na świecie. Od równowagi, spokoju, od harmonii w naszych sercach. Jeżeli w nas będzie chaos, będzie on nadal kreował rzeczywistość. Jeżeli stworzymy pokój w sobie, zacznie on przenosić się na zewnątrz. Ktoś powie, że istotna jest skala takiego procesu tworzenia harmonii. Pamiętajmy jednak, że zawsze wszystko, co wielkie, piękne i dobre, zaczynało się od jednego człowieka, a nie od miliona. Za tym jednym mądrym i szlachetnym szły po pewnym czasie setki, tysiące, a potem miliony. Najważniejsze, aby wędrowały konsekwentnie ku harmonii wewnętrznej, nie przez 5 minut, tydzień, miesiąc czy rok, ale całe swoje życie. Dlatego wyłączmy wreszcie telewizornię. To chore narzędzie do formatowania słowiańskich mózgów. I zacznijmy kontemplować naturę, tworząc pokój w naszych wnętrzach. Tylko w ten sposób zbudujemy wokół nas zgodnie z zasadą, że co we mnie, to i na zewnątrz. Zbudujemy dookoła nas harmonię. Nauczmy się i zapamiętajmy na całe nasze życie, że to harmonia serca kreuje harmonię świata. A wszystko zawsze zaczyna się od siebie, czyli tego jednego, jedynego serca, od twojego, mój kochany, wyłącznie od twojego. Dlatego pozdrawiam ciebie słonecznie i życzę wielkiego spokoju w sercu. Wszystko, co dzieje się na świecie, mój kochany i moja kochana, zależy od ciebie. Im więcej spokoju i światła w twoim sercu, tym więcej pokoju na ziemi. Vedamir. Do zobaczenia i do usłyszenia.